Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale, we vlogu świątecznym. Zbliżają się święta wielkanocne, e, więc chciałabym na początku Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji świąt wielkanocnych, spędzenia ich w gronie rodzinnym, e, dużo radości, szczęścia, mniej smutku. E, Przed nami e, bardzo dużo przygotowań do świąt, bardzo dużo pieczenia ciast różnych, przygotowywania potraw wielkanocnych, malowanie jajek, więc zapraszam Was teraz na mój vlog. Pani, co dzisiaj znalazłam w sklepie, wracałam z pracy i stwierdziłam, że zobaczę, co jest w sklepie świątecznego i znalazłam taki zestaw dla dzieci z takim zającem i z pistoletem na wodę, akurat na lany poniedziałek. Myślę, że mojemu chrześniakowi i jego bratu się spodoba, mniej pewnie rodzicom, ale lubię, kiedy dzieci się cieszą z takich prezentów, chociaż małych, więc zobaczymy, jak, jak, czy im się to spodoba. Dobra, teraz przygotowujemy się właśnie do malowania jajek. Czekaj, tam to weź. A te farby w ogóle są całe? Dobra, mamy farby, pędzelki. Gdzie masz pędzle? O, papugi się. Papugi też chcą. Dobra.
Tylko je trzeba trochę wodą.
No ale to, ale one suche są.
A jakie mają być?
Bo to, to są plakatówki. One nie powinny być suche. A ja nie mam chyba farb. Chyba że Klaudia ma. No bo one... Czekaj, a jak... Zaraz zobaczymy, jak, jak się wleje wodę, to zobaczymy, czy się będą nadawać, czy też nie. Już pędzelki. To próbujesz wlać do tego wodę? Znaczy do tych farb wodę. Ale to przygotowane? No dobra. Dobra, ja sobie wybiorę o ten pędzelek. O. A nie ma grubszych?
No. To są wszystkie, które... Yy,
Do czego wlałeś? Do którego wlałeś? Do tego?
tylko mało. No bo...
No to weź więcej. Hmm.
Nie masz faktycznie innych farb?
Faktycznie nie.
Trzeba wymieszać.
To jest emocja.
Mogłam pójść do sklepu po farby. Jakby... Ale no tutaj... A! Stop. <laughs> Maźniemy. Nie, ale no tutaj sama woda jest. Nie, idę po farbę.
No i wycieczka po farby.
Idę po farbę. Idę po farbę, dobra. To się widzimy za chwilę, jak kupię farby, to będziemy malować. Nieśliśmy się do pokoju e, i kupiłam farby. O, sześć sztuk. Sześć sztuk wystarczy nam. Można zmieszać też, bo to są podstawowe kolory. Trochę oddalę. Nie da rady oddalić. Matko. Dobra. E, e, wybiorę sobie pędzelek o ten. Dobra. I będziemy malować teraz. I zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. O, niebieskim sobie pomaluję. Moje zdolności artystyczne nie będą za dobre, bo nie umiem malować. Dobra. Ale zobaczymy. A tamte farby po prostu zaschły i się nic nie da z tego zrobić. Dobra. Yy, zaraz zobaczymy, co mi z tego wyjdzie, bo nie umiem jedną ręką malować. Jaki wzór robisz?
Yy, Paski na przykład.
Paski. A, no dobra, okej. Pokazuję efekty mojego pierwszego jajka, bo ostrzej. Nie chcę się wyostrzyć. Dobra, nie wiem, co się stało z ostrością. O, jest, wyostrzyło. E, takie kropki. No, tu się rozmazało, bo odkręcałam farbę i się wszystko rozmazało. Nie wiem, co z tego wyjdzie, bym musiała teraz trzymać cały czas to. To jajko. A ty co? Jak?
Yy, obecnie yy, <laughs> yy,
E, jesteś cały brudny. <laughs>
Robię podobnie jak ty, tylko tutaj inne kolory.
A co tu jest napisane?
Co?
Co tu jest napisane?
Gdzie?
Czy nic nie jest napisane?
Nic nie jest napisane.
Bo tam mi się wy... Nie wiem jak innym, ale tam myślę, że tam jest D, D i S.
Tu nic nie jest napisane.
Czy to takie łabędzie? Kaczki? <laughs> No, no tak, no.
Bocian.
No kaczka tam jest. Taki łabądź. No kaczka, no ja tam widzę kaczkę. Nie wiem, dobra. Ja tu, tu widzę kropki, tu widzę żółte jajko, a tam widzę kaczki i łabędzie. No, mój brat jest bardziej utalentowany ode mnie. Rysuje łabędzie nawet kiedy...
Nawet nie wiedzą, że rysuję łabędź.
No. No. Z czego się śmiejesz?
No, bo tutaj, tutaj naprawdę jest D S albo kaczka i łabędź.
No mówiłam. No i się teraz ze mnie śmieje. Bo miałam rację. Pokażę Wam, co powinno znaleźć się w koszyczku wielkanocnym. Mamy tak, sól, masło, zajączka, kurczaka, pisanki, które wczoraj malowaliśmy, baranka, babkę wielkanocną, kiełbasę i chlebek wielkanocny. I do, te, i do dekoracji koszyczka można użyć bazi i elementów z palemki wielkanocnej, więc teraz udekoruję ładnie i potem pokażę efekty. Się ledwo, ledwo się zmieściło, ale wszystko jest. Ocencie, jak Wam się podoba. I idziemy teraz do kościoła poświęcić.
Jajo, jajo, jajo to jest życie.
No, no tak.
Jajo jest życie.
E, sól to jest trwałość.
Sól, trwałość, tak. Sól to trwałość, tam.
No a jak ty słuchałeś dzisiaj? A jajo to jest?
No jajo to życie.
No jajo to życie, sól to trwałość.
No, a później było pie- baranek to znów jest y, y, z panem związany.
No, no, no tak.
Baranek. No i ja też baranka mam akurat nie z cukru, jak ja go będę żarł, kurde.
<laughs>
Cukru to się kiedyś jadło. <laughs> Od razu się łeb urywało i się jadło przecież.
Nie po tej stronie. Tu jest prawa strona.
No nie, a, a mówię, a jak kurka teraz mam sztucznego baranka, też żeśmy się naszukali koszyczka, wszystkiego, kurwa.
Tu jest. Y, tu. Ła.
No i wiesz, co chciałem powiedzieć, żeby nie skłamać?
Tu.
A no tak poczytałem, tak, tak.
<laughs>
I to tam jest wszystko pozawierane, nie? Słodycze to już jest nowoczesność, jak w pisance są słodycze. Słodycze nie mają nic do...
Czyli baranek cukrowy nic nie wnosi.
Nie, nie, baranek tak, ma, związany jest, związany jest z panem baranek, tylko jak to napisane było, żeby ci to powiedzieć.
Ale cukrowy nie. Tu, tu. No i resztę... A, jeszcze widelce by się przydały.
Sól to ta, ta, tego, to jest to, baranek to, jajo to życie, tylko że mówię, słodycze w sensie, no tak jak teraz, że czekolada czy tam coś ktoś kładzie, nie?
Czekaj, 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 czekaj. Dobra.
To wszystko. Tak, tak, a to było tylko na tych tradycyjnych takich.
Widelczyk tu. To pamiętam.
No ale jak pokazywali dzisiaj te święcenia w Krakowie, jak tam koszyki stały, no to ta jedna mogła iść z koszykiem na zakupy.
Tu.
Taki kosz wielki, kwadratowy, pałąk taki duży.
<laughs> Ze sklepu.
Ja się kręcę, ale mieli koszyki.
Tu.
Bo w tym pokazywali jak ksiądz...
Ładne te widelce.
Co?
Mówię, że ładne widelce.
No. Jak... No i robili tam gdzieś razem, nie?
Jechaliśmy wcześniej do dziadka, żeby nakryć.
No ale on powiedział, że ona nie może tak mówić, znajdź sobie coś innego.
I tak właśnie tutaj nakryłam. Pięknie. Kilku talerzy brakuje jeszcze, ale jest elegancko.
No razem pracowali.
Tam jest babcia z dziadkiem. O. Więc jutro będziemy mogli przyjść i od razu zjeść śniadanie.
A no nie, ale wiesz, Białołęka, mówię, no jak to jest dużo.
Teraz będę robiła szarlotkę, swoje ulubione ciasto. Robię go pierwszy raz w życiu, więc trzymajcie kciuki i zobaczymy, czy mi coś z tego wyjdzie. Ciasta będzie, będą mi potrzebne jabłka, mąka, cukier, masło, cynamon, yy, yy, proszek do pieczenia i cukier wanilinowy.